Dzień dobry, witam was, moi drodzy, bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Wojak, witam w kolejnym vlogu na moim kanale. Zacząłem, moi drodzy, od wtorku, tak jak już zapowiadałem w kilku poprzednich vlogach, jazdy pod nadzorem. Zacząłem chyba dość ciężko, mi się wydaje, jak na początek, ponieważ od dwóch nocek. Na początek, no bo nigdy w życiu nie miałem nocek, więc od razu zaczynam, można powiedzieć, z grubej rury. I przyznam, że byłem ciekawy, jak to będzie, ale z drugiej strony byłem trochę podekscytowany tym nowym doświadczeniem, tak? No bo w nocy trzeba normalnie być w pracy i funkcjonować tak, jakby się funkcjonowało w dzień. I byłem taki po prostu ciekawy tego nowego doświadczenia, jak to będzie wyglądało. I muszę powiedzieć, że podołałem. Oczywiście były takie momenty, że gdzieś tam było trochę ciężko. Natomiast jako całokształt uważam, że poradziłem sobie jak najbardziej w porządku i po prostu kwestia jest tego, żeby no, nauczyć się już tego jeszcze bardziej i przede wszystkim przyzwyczaić się do tego, bo cały czas jeszcze mam takie, no bo 2 dni to dopiero w sumie było, że trochę tak dni mi się mylą. Czy to coś było wczoraj się działo, czy dzisiaj się działo, no bo wiecie, wracam z pracy i jeszcze powiedzmy po południu robię coś innego albo znowu idę do pracy i to wszystko tak sprawia właśnie, czy to było dzisiaj, czy to było wczoraj, wiecie, no doba się zmienia, dla mnie to jest też ciągłość, więc nie ma tego rozgraniczenia, no bo po prostu wiecie, na wieczór idę, rano wracam i właśnie to powoduje takie, że jeszcze muszę nauczyć się jakby operować czasem, że tak powiem, tutaj w trakcie tych nocek. Natomiast jeśli chodzi o pozostałe kwestie, jak najbardziej wszystko jest jak należy i jestem zadowolony z tego, jak sobie z tym wyzwaniem i z tym nowym doświadczeniem poradziłem. Mówię, tylko jeszcze tutaj nauczę się ten czas tutaj tym czasem operować i jak najbardziej tutaj będzie jak najbardziej już praktycznie, że idealnie. W ramach ciekawostki pierwszą noc miałem u nas na sekcji na manewrach, natomiast drugą miałem w Świnoujściu, potem jeszcze rundka do Kamienia Pomorskiego i z Kamienia do Szczecina. No i potem wracając nad ranem ze Świnoujścia, no to w Wysokiej była przesiadka właśnie z Wysokiej do Kamienia i z Kamienia do Szczecina, także to były moje pierwsze dwie nocki. Jeszcze pod koniec miesiąca mam jedną nockę, jak się nie mylę, w Koszalinie. I to będzie tyle. Też w tym miesiącu mam dosyć fajnie, bo nie mam żadnych służb takich na rano, najwcześniej to jest godzina 7. Także jak najbardziej, że tak powiem, ludzka pora, chociaż tak naprawdę przyznam, że po tym na razie, co już zebrałem doświadczeń, no to w każdej sytuacji się odnajduję dość dobrze. Więc chyba to rzeczywiście był dobry wybór, żeby pójść, no to jest oczywiste, że to był dobry wybór, żeby pójść, robić to, co lubię. I oby to się jak najdłużej utrzymało, żeby gdzieś tam te słabsze momenty gdzieś tam, nawet jak się pojawią, jakieś chwile zwątpienia, żeby jak najszybciej po prostu uciekały. Cóż, moi drodzy, to w tym vlogu byłoby na tyle. Bardzo wam serdecznie dziękuję za uwagę, a także za wszystkie łapki w górę oraz za wszystkie komentarze. Wszystkiego dobrego, moi drodzy. Do następnego materiału. Trzymajcie się. Cześć.